Hej, cześć, siemano, z tej strony fejmxpl i dzisiaj ze mną jest.
Akra jeden, dwa, trzy, siema.
I dzisiaj zagram sobie na serwerze Skyblock, y, na serwerze N S S V kropka P L, a te agrar mów normalnie. Okej, to ja czekaj, to zetnę drzewko i zrobię nam szybko koblarkę, spoko?
Dobra. Ja zawsze już zajumałem, nie? Jestem złodziejem.
No tego, my ledwo zaczęliśmy nagrywać, a ten już patrzy do skrzynki, a tam już nic nie ma. Patrzę, patrzę na agrara, a on tam wszystko trzyma. No a czekaj, zro-, co ty? No, mm, schowaj tą wodę.
No dobra, jest.
Dobra, dobra, spokojnie, nie krzycz, nie krzycz, bo się boję.
Elena, mam zawał.
Posuń się, posuń się, błagam.
Mam cię... No, no, no.
No, dzięki.
Elena, mam zawał. X D.
O Jezusie, ale się boję. Działa, teraz ino walnę szybko.
Szkoda nie
Jest P V P włączony na wyspie? Dobrze, nie ma.
Bo bym cię sklepał i...
E, kto, kto by kogo sklepał?
Jej!
Powtórz, kto by kogo sklepał?
No lekcją, jak zawsze, bo jest koksem, nie?
Dziękuję. Ja we wszystko jestem koksem. Bo tylko w C S-ie jeszcze się, pod, jeszcze się uczę troszeczkę. Ale H S mi...
Ja też.
Ale...
Ja już, ja mam, ja mam taki jeden C S, ale się uczę.
C S Warzone, każdy go może znać za darmo C S, wszystkie skiny. Yy, dobra, co ty? Koblarka? To ja pokopię z kobla. I do.
Źle jeszcze zrobiłeś, wiesz?
Dobrze zrobiłem. Bo...
Że nie, jeszcze zrób tak, żeby nie wpadło do lawy, ja.
No to się tak nie da na razie. Potem to... Pot, potem...
Da się, bo mam drewno.
Stary, ale to potem się ogarnie. A to ty... Ja k-, poogarniam kobla i...
O! Dobrze?
Stary, to się zajara.
Nie, czekaj! Stój! Będzie, nie będzie rajasz.
Czekaj, ja zrobię tak, że się nie będzie jarać. Czekaj. Potrzebuję jeszcze jednego kobla.
O! Widzisz? Ja...
Patrz teraz. Teraz to zrobię tak, tak, tak.
Paradoks!
Okej, dobra. Łokieć pięta nie ma klienta. Gitara się ma. Oj, patrz, takie coś będzie.
Robimy farmę?
To potem.
Fu, co ja mówię? Tajemnice źródełko nieskończone?
Mm, to potem możemy. Ty, czekaj.
Możemy już teraz. Tu jest na...
No możemy, czekaj, to ja czekaj, wezmę tą wodę na chwilę. Dobra, stój, ja, to, ja tutaj to odwalę, to źródło. Mm, to źródło pykniemy tutaj może, o tutaj pykniemy. Gitara się ma, łokieć pięta ślepa Basia.
No właśnie.
Będziemy gildię robić, e, gildię, Boże, za dużo survival plus gildię. Będziemy tą wyspę robić epicką nawet. Czekaj. I z drugiej wo-, strony.
Ja już mam pomysł na tą wyspę.
Ja też mam pomysł.
Wyspę, czy? Ja mam taki głosik fajny, jak pan śmietana.
Dobra, fajnie, skończ. A jest, nieskończone źródło.
Dobra. Lawa jest.
Jest, po drugiej stronie. O, to ja kopię, a ty mi nie, tutaj nie trój dupy. Czekaj, wszystko schowam. Uff, dobra, wszystko jest.
Eee.
Mm.
No dzięki za jabłko.
Przydałaby nam się druga lawa.
Hmm?
Przydałaby nam się druga lawa.
Bo? Bo?
Bo tego, mielibyśmy dwie stomiarki.
I ogólnie... Mm, dobra, i o, mam dwa serce.
Czekaj. Spawner. Spawner mo możemy zrobić spawnery. Czekaj. Mm, zrobię jedną rzecz. Chciałbym tutaj na przykład walnąć tutaj spawner mob i zrobiłbym na przykład nam spawner.
Mam kilo! Jej!
Czego by nam zrobić? Mm, spawner mm, soap.
Wytyfy? Dobra, mogę już, już mogę robić farmę.
Soap. O, blok musi być spawnerem. A teraz zadziała to?
Ja już robię farmę.
Aha, da, potrzebuję tego, klatkę. Ej, mam pytanie. Dobra, nie. Wezmę tam klatkę. Jak się nazywa? Nikt nazywa klatkę spawner. Klatkę na spawn.
Czekaj, ja właśnie... Ja będę powinien robić farmę.
Nie, nie, nie. Zrobimy spawn inną. Zrobimy farmę zwierząt, tylko wiesz, że tu można. Czekaj, pójdę na chwilę na spawn.
A ja właśnie, ja już...
Spawn na chwilę pójdę.
Ty idź na spawna i idę kopać.
Wiesz, że ja w ogóle z kamerką nagrywam. <laughs> Hmm.
Serio?
Bo ogólnie ja głupio wyglądam w słuchawkach, bo słuchawki większe od moich uszu. W sensie większe od mojej głowy. Hmm, czekaj. Da. Sklep? O, jest sklep! Patrz. O Jezusie.
Aha, ja jestem zbugowany.
Hmm, dobra. Fajnie.
Kam, czaisz to?
Czekaj. Czekaj. Muszę ogarnąć jedną rzecz. Drewno jest za siedem. Gras jest za jeden. Drewno za sześć. Co tak dobrze mocno można sprzedać? Tak, lawę można sprzedać.
Spawn eventowy.
O, za dużo złota idzie. Szkoda, że tu nie dropię ze stone'a. Eee, Netherstorm Skyblock.
Znalazłem złoto! Palę się! Nie! Nie! Nie!
No weź się nie krzycz. Spokojnie. Jest, i tak nie masz żelaznego kilofa. Idź stąd. Idź, idź. Ja, ja pokoju, bo ty jesteś kaleka, Boże.
Mam złoto!
Idź, bo ty jesteś kaleka.
Mam złoto! Jestem bogaty!
Dobra, weź się ogarnij, kobieto. Nie potrzebuję drugiego śmietanki.
Ile jest? Ile kosztuje? <laughs> Dobra, ko- właśnie już zbudowałem coś.
A to stąd wyjść. A to są...
Hmm?
O, jest, wyszedłem do gratki. Ja. Powiększaj wyspę. Ja ci tu będę dał kobla do skrzynki.
Dzięki.
Myślę nad miniaturką.
Mam ru- Ej, lepiej warto, wiesz co robisz? Stone, bo mój już drop jest.
Znalazłem żelazo, nice. Dobra, gitara siema.
Ja właśnie szukam. Jej, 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 jej.
A, piecyk zrobić dobrze. Dobra, cio. Yy, trzeba teraz. O.
Parobus. Dwa śmietanki, kurde. Re, znalazłem redstone.
To dobrze. Potem będzie można go sprzedać.
Ile?
Nie wiem, idź, napisz ukośnik sklep.
Fuck. Nie gadaj, że ja rozwaliłem źródełko tam jedno.
Hmm, płakać nie będę.
Nie.
Czekaj, wiesz co zrobimy? Ile mam drewna? Siedem. Weźmiemy to drewno. Drewno przerobimy na patyki.
Stak mam. Dobra, to ja idę na war.
Hmm. Prze czekaj, przerobimy drewno na patyki i patrz teraz co zrobię. Hokus pokus, ence pence. Waliłem się próbę, to umyj ręce.
Gdzie ten sklep?
<laughs> Śmieszny byłem, nie? Śmiesz.
Gdzie ten sklep?
Nie ma, ukośnik sklep napisz. Stary.
No właśnie.
Ale ty jesteś ogarnięty.
Aha.
Normalnie.
What?
Hokus pokus, ence pence.
Co? Kup, zbieram na diakt. Ale kobel jest... Ej!
Wiesz co zrobię? Ja tu zrobię tak, ja tu zrobię hokus pokus, okej, mogę?
Kobla.
Mogę zrobić szybki hokus pokus? O, znalazłem złoto w skale. Nice.
Hmm?
I tu będą nam lecieć. O, znowu złoto. Nice. I zostaw, tam nie muruj. I patrz. Wiesz co stało tutaj, o.
A nie E. No tutaj nie? Pod tym. Co ty? To ja wymyśliłem. To ja to nie wymyśliłem. Czaisz to?
Leci tu, leci tu, leci. Ej.
Ej, lepiej tak, nie?
Czekaj, wiem co zrobimy. Zrobimy to, o, tak. Nie, a stój.
No, znalazłem żelazo w sklepie, nice. Chuj, nie, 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 nie!
O, no.
Aha!
Znalazłem żelazo w skale.
Znalazłem węgiel.
Masz węgiel, to włóż go do, do tego, do piecyka. Mm, włóż węgiel do piecyka.
Znowu dwa węgiele.
No, włóż to do piecyka, ten węgiel.
Yeah.
O, ja żelazo znalazłem.
No jak musimy przypalić pierw?
No to włóż węgiel tam. Ja tam włożyłem już dwa żelaza. Czekaj, włożę trzecie, będzie żelazny kilof. A w sumie nie, nie, nie róbmy żelaznych kilofów. Będziemy zbierać. A, bo ta, idziesz, wiesz.
No diaksowe.
I czekaj, łap, nie na diaksowe, będziemy zbierać na spawner. Będziemy, będziemy sprzedawać, ponieważ spawner jest dużo pieniążków i fajnie go można sprzedać.
Czemu?
Patrz, napisz sklep. I napisz na przykład, y, spa, napisz ukośnik spawner. I na przykład zrobimy sobie taki spawner, nie wiem. Spawn, spawner krów i mamy jedzonko darmowe, nie?
Właśnie stawimy nasionko.
A bo teraz nie mamy jedzonka. Czekaj, wiesz co zrobimy?
Ja mam ogólnie.
Wiesz co zrobimy? Zrobimy tak.
Ja wszystko kradnę, jak zawsze.
No to złodziej pieprzony Romulus.
Czy tu...
Dobra, czekaj, stój, nie, daj mi to żelazo całe.
Aha!
Daj mi to żelazo, rzuć mi. Rzuć mi, nie, w sumie nie, nie, nie rzucaj mi. Schowaj do skrzynki.
No ja mam tak, ja zbieram.
Ty, gdzie ty, ej, gdzie ty masz tego wiaderka?
Wiaderka mam przy sobie, z wodą.
Do, rzuć mi, rzuć mi.
Z wodą mam.
To rzuć mi.
Czekaj. E, cztery żelaza mamy, okej.
Ja, ja przepa...
I, I złoto teraz przypalam.
To rzucam. No, to rzuć mi to.
I redstone.
Ty, no rzucisz mi? Dzięki. No. No zabierasz mi to. No, dobra, wystarczy mi. No wystarczy mi.
E, czemu masz... Aha!
No, a co?
Masz węgludę?
Jaką mam?
Węgla! Węgiel!
Nie mam, nie, nie, nie mam.
Węgiel! Ja wszystko zawsze, ja muszę być złodziejem.
No da, czekaj, teraz potrzebuję zrobić sobie łopatę jedną. Dobra, mam łopatę kamienną. Dobra. O, teraz zrobię tak.
Kurde, nie starczy. Jest! Może się starczyć do redstone'u, bo właśnie...
Po co redstone przepalać na razie? Na razie skupmy się na żelazie i T P.
Ja już przypaliłem niechcący.
O dobra, i tu będzie nasza mini farma na razie. Tak, pierwsza. Dobra. Jak to nie chcą, co za mnie kłamiesz?
Dobra, ja muszę przydać tylko kobla.
Dobra.
Kobla przydam.
A ile mogę wrzucić maksymalnie filmik na eta? Bez ograniczeń, co nie? Usunęli to, o, usunęli to ograniczenie piętnastu minut.
No tak.
Bo kiedyś było ograniczenie, że było można maksymalnie nagrywać piętnaście minut, bo nie miałeś licencji. Chyba tak.
What? Ja jestem bogaty!
Nie, bo tak mi kolega mówił, ale nie wiem, czy to jest prawda.
O Boże święty. A.
Chyba ja jestem bogaty. Ja zbieram na farmę.
Dobra, sorry, weź nie musisz mieć głosu na pana śmietankę. Ty, ty kopiujesz jak zwykle. O, znalazłem diament! <laughs> Sklep. Po ile diament?
Ej, ja, ej, ja skopiowałem, lol.
Diament za czterdzieści chodzi. Czy ja sprzedaję diamenta? P P M.
Właśnie zbieram, nie?
A, mam czterdzieści.
Właśnie już... Właśnie, a ja ile? Bo ja mam... Ja złoto du, du, drożej mówię.
Seriously? Brakło mi jednego. Nie było tematu. Dobra, teraz czekaj. Mamy tą mini faremkę, no nie? English, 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 tu. English, ż, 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 ż. Mm, raz, dwa. Dobra. Mm, teraz idę robić. Daj, ile masz nasionek? Ile masz nasionek, ziomek?
Mhm.
Ziomek, ile masz nasionek? Uhu, ale ostry rymek, kurde. Tylko ja tak powiem, nie? Czekaj. Sklep. Sklep. No dobra. Są nasiona w... Nie ma nasion w sklepie.
Warto zbierać e, stone.
Ile masz nasionek?
Ja mam przy sobie.
Ile?
E, dziewięć tych, wiesz, nie?
No to dorzuć mi je.
To...
Bo ja robię farmę. Dzięki. I jeszcze jedenaście jest, nie? Wariat. dwanaście, dobra. Trzeba to jakoś tu dopuścić. To ja zrobię to tak. O. To będzie tak.
Dobra, ja idę na dole. Tam jest nasza farma.
To będzie, o, to będzie, to będzie dobre.
Dobra.
Jest dobra, teraz tu puszczę to. Idę do nieskończonego źródła. Tu jest faremka, patrz. Zasłoniłem ją trochę.
Dobra, ja tu... O kurwa, nie.
Wiesz co, ty cofniesz. Hmm. Dwa, czekaj. Na razie to wygląda trochę jak mały nieład, ale to postaram się zrobić na lepsze, nie? Czekaj, i już zobaczę, no nagrywam ile?
Tak jest, już będę robił. What?
czternaście minut, do dwudziestu dobijemy, nie?
Tak, spokojnie, damy radę.
No, nie no, szesnaście minutek, dwadzieścia minutek to wystarczy, myślę.
No.
Dobra.
A jest.
Jak się robiło łop-, łopat?
Flashbang.
Tak, nie, tak się robiło to, jest motyka, dobra. Mm, dobra, teraz ino zasiać tego zboże.
Dzięki. Ja, ja, ja zbieram na diament.
O, telefon mi się rozładował.
E?
Telefon mi się rozładował.
Tak, a ja jeszcze żyję.
Dobra, cacy. Tutaj niech się to mm, robi. O kurde, prawie spadłem.
Mm, to usunie się, dobra, to się zrobi tak, tak. Na razie tak brzydko, ale na razie, na razie jakoś musi być.
Jak się, jak się sprawdzało? O noc.
Mm, dobra, to czekaj, poszerzamy wyspę. Ile masz kobla?
Nie.
Ile masz kobla?
Ja sprzedaję.
Kobla nie sprzedawaj!
Idę kupować.
Ile masz, ile masz hajsu?
W dwieście trzydzieści dwa.
Da ktoś jedynka. Da ktoś jedynka. A tutaj będzie nasz pokój.
Właśnie.
Czekaj, nie, nie, zostaw, zostaw. Patrz, okus pokus, N C P N C, drabinki mam w ręce. Ha, widzisz?
Kurde, ja mi kilof mi się spalił.
Dziecko. Wiecie, to jest, jest.
Będę kopał motyką. Motyka.
Boże święty. Zabrzmiałeś teraz taki totalny emulator Minecrafta, serio.
Aha. Chłopie, lepiej zem...
Dzięki. Dostałem tysiaka. No skończ.
dziesięć minut muszę czekać.
Na co? Muta masz?
Na, na czat.
Muta masz? <laughs>
Tak! Ej, nie. Mam mu... Ej, mogę pisać! <laughs>
Dziękuję, dziękuję.
O, ta jest mój kilo.
Dobra. Mm, drewno jest za sześć.
N C P C.
Mm, to czekaj, to ja może kupię... To jest za piętnaście. Parę tego. Mm, co jeszcze kupić? Kupię jedną lawę na pewno. Kupić enchant.
Szkoda, że nie da się skąd... Po co?
Będziemy mieli enchantować enchantowane, enchantowane kilofy. Czekaj, jak się sprawdza hajs? A, mam jeszcze w portfelu tyle, to ja luzik.
Money.
Ja się powiem, że ja tego o wiele mniej. No, stary, to ja jeszcze to kupię.
Kup diamenty, nie? X D.
Nie, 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 diamentów nie potrzebujemy na razie.
Ile tak kosztuje e, taki jed...
Diament osiemdziesiąt.
To dwa razy mogę.
Nie kupuj diamentów.
Ja może kupię... All spawnery są drogie.
A Boże, ale ta... Nie, w sumie, nie, w sumie dobra. Ja spawnery są bardzo drogie.
E?
Spawnery są bardzo drogie. Stój, stój, stój. Na razie zrobię sobie małą chałupkę, o.
Mm, ja bym kupił diakcję.
Tepaj do mnie.
<laughs> Noż ty! Ja tutaj jestem, jestem jak jaskiniami.
Dobra, stary, wej, wej, wej. Ja, ja śmietanki nie oglądam, ja śmietanki nie lubię.
Ej ty. Jej, żelazo!
Ja, śmie-, ja śmietanki nie lubię oglądać.
Redstone. Ja pierdolę.
A, to wystarczy nam, wystarczy nam na razie taka mała chata, nie?
Ja mam fajne okno.
Patrz, o, cacy. Na razie taka mała chatka nam wystarczy.
Mhm. Mam węgiel, mam żelazo, węgiel.
Um, dobra, yy, dobra, ile już nagrywamy? Chodź, pożegnamy, okej? No akurat. osiemnaście minut, chodź, chodź, chodź.
No tylko jeden diaks mi się wydyrobisz, nie?
No to chodź tutaj.
Ty... Kurwa. Przepraszam, że...
No, mam nadzieję.
I...
Bo jak ci, wa- bo ci walnę na dziosło i zginiesz jak dinozaur. No, a tu będzie nasz enchant.
Aha, a ja nie mogę się tepać. Na homa.
Mm, ukośnik T P A, mój nick. Lexon na razie jeszcze mam. O ty, ale to fajnie zrobili. Tu nie ma T P A, chcę tylko tak. Ale fajne. Chodźcie, pożegnamy. Więc tak, to byłoby na tyle w tym odcinku. Yy, za ile łapek? pięć łapek i kolejny odcinek?
Czy więcej? Sześć.
pięć łapeczek i wrzucamy kolejny odcinek z Agrarem ze Skyblocka. Oczywiście będziemy tutaj grali, budowali, ale to ze zwykłej nudy. Więc lajkujcie, subskrybujcie. Agrar, pożegnasz się tak, tak głosem pana Śmietanki?
Naria! Kapiteci! X D!
Dobra, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, cześć i czołem. Nara.